Niemcy zamykają granice z Polską, bo nie chcą przyjąć uchodźców, którzy trafią do Polski. W związku z tym, co się będzie działo na Bliskim Wschodzie, szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. Dzisiaj przedstawiam wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego dotyczącą Polski, Niemiec, kwestii uchodźców. Pamiętajmy, że jest to wizja przepowiednia, a o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego. Trzeba pamiętać, że jest to wizja przepowiednia jasnowidza. Tak, nie wiemy, czy tak rzeczywiście będzie, czy też jest. To po prostu jasnowidz Jackowski widział w swojej wizji. No, Niemcy jak zamykają te granice z Polską, no co prawda Niemcy nie zamknęły po prostu granicy z Polską, ale według jasnowidza Jackowskiego to będzie mieć miejsce w przyszłości. Tak, Niemcy tylko mówiły, po prostu powiedziały teraz, że po prostu zwiększą kontrolę po stronie niemieckiej, tak jeśli chodzi o samochody, jeśli chodzi o ten ruch, będą sprawdzane po prostu tak, kto przyjeżdża do Niemiec. Więc tak tutaj to Niemcy definiują. Natomiast jasnowidz Jackowski w swojej wizji przepowiedni powiedział w ten sposób: Niemcy zamykają granice, bo nie chcą przyjąć uchodźców, którzy dotrą do Polski. Uchodźców z Bliskiego Wschodu. Chcę od razu ja powiedzieć, że ja nie jestem przeciwko jakimś migracjom ludzi, tak? Przecież tutaj przyjęliśmy bardzo dużo obywateli Ukrainy, bo tam ma miejsce wojna, tak? Ja przedstawiam tej wizję przepowiednie, jeśli chodzi o jasnowidza Jackowskiego. Natomiast tak, według jasnowidza Jackowskiego ta sytuacja na Bliskim Wschodzie wymknie się spod kontroli, jeśli chodzi o konflikt. Jeżeli w ogóle można po prostu mówić, że jakikolwiek konflikt jest, można go umieścić w jakiekolwiek ramy, tak? No ale według jasnowidza Jackowskiego to się wymknie spod kontroli i bardzo dużo ludzi opuści tamten region, jeśli chodzi o Bliski Wschód, dotrze między innymi właśnie do Europy i trafią też do Polski. No i teraz pewnie wiele osób mówi przerażone, ja piórkuję, co tu będzie w Polsce, tak, będzie tutaj tysiące ludzi, uchodźców i tak dalej. Według jasnowidza Jackowskiego to tak nie do końca ma wyglądać, bo Polska ma być tylko krajem pomostowym, a więc trafią tutaj, ale dalej po prostu będą szli, można powiedzieć, dalej na zachód, jeśli chodzi o Europę. I według jasnowidza Jackowskiego, tak, no dalej będą chcieli na przykład iść do Niemiec i Niemcy już się na taką ewentualność zabezpieczą, czy już chcą się zabezpieczyć, poprzez to, że właśnie Niemcy zamkną granicę, tak, no bo granica jest otwarta, to można wyjechać z Polski do Niemiec, nie ma żadnego problemu, tak? Są kontrole po stronie niemieckiej, no i oni mają do tego prawo, tak, no mają praktycznie do tego prawo po swojej stronie. Natomiast tutaj No kto wie, czy czasem po prostu, no bo jesteśmy też w Unii Europejskiej, jest Schengen, a więc zniesione te granice, jeśli chodzi o członków Unii Europejskiej. No ale na przykład czasem Niemcy mogą podać po prostu jakiś inny powód, dla których po prostu przywracają kontrolę na przykład na granicy czy posterunki, jeśli chodzi o tak, jeśli chodzi po prostu na przykład o celników, tak. No taka sytuacja miała miejsce chociażby w czasie COVID-u, tak, kiedy na przykład w Polsce była duża liczba osób zakażonych koronawirusem, w Niemczech było trochę mniej praktycznie ludzi, to na przykład strona niemiecka przywróciła kontrolę na granicy, tak, czy na przykład tam mogli tylko po prostu przekraczać granice ludzie, którzy mieli paszporty covidowe, szczepienia i tak dalej, tak. No to też było ciekawe, bo jakby na przykład było dużo, bo to też było w covidzie, tak, no COVID cały czas jest, ale jakby w covidzie jakby te największe przypadki osób zakażonych, bo to było tak skokowo, tak, w jednym państwie było dużo przypadków, potem w kolejnym, tak i tak dalej. A to było ciekawe, bo jak na przykład w Polsce było dużo przypadków, a w Niemczech jest mniej, to Niemcy po prostu kontrolę na granicy przywracali. Ale jak w Niemczech było dużo osób zakażonych koronawirusem, a w Polsce było mniej, to strona polska nie przywracała kontroli, jeśli chodzi o granicę, tak? No dosyć ciekawa sprawa. Natomiast właśnie ta sytuacja ma doprowadzić do tego, że wypchnie ona uchodźców z Bliskiego Wschodu do Europy. Polska będzie krajem pomostowym i oni dalej będą praktycznie szli na zachód, tak? No ale Niemcy tutaj tak zamkną tą granicę, bo nie będą chcieli przyjąć uchodźców, tak brzmi ta wizja przepowiednia. To też jest ciekawe, bo przecież Niemcy deklarują się, że po prostu są tak otwartym, tolerancyjnym krajem. Oczywiście powody mogą być podane inne, oficjalne, tak, że na przykład zamykają w związku z czymś tam i tak dalej, podadzą jakiś po prostu przykład. No ale ja powiem w ten sposób, że no ale ktoś powie, no ale nie masz racji, bo zobacz sobie na przykład tak mniejszość tutaj społeczna, narodowa, tak, i na przykład jeśli chodzi o Turków w Niemczech chyba jest około o 5 milionów, tak, a zobacz sobie na przykład mniejszość, nie wiem, turecką w Polsce, czy na przykład jakieś inne mniejszości w Polsce, tak, nawet żadna chyba w Polsce mniejszość narodowa nie ma tyle ludzi, tak, nie wiem, czy obywateli Ukrainy jest 5 milionów w Polsce, chyba nie, tak. No ale to nie chodzi o to, żeby się licytować, kto jest po prostu tak bardziej tolerancyjny, kto ma więcej uchodźców i tak dalej, czy obywateli innego kraju. Tylko chodzi o to, że mogą tego Niemcy nie powiedzieć głośno i publicznie, że na przykład zamykają granice w związku z tym, że po prostu w Polsce będzie bardzo dużo uchodźców, tak jeśli chodzi o Bliski Wschód. A co ciekawe, właśnie ci uchodźcy nie będą chcieli do końca zostać według jasnowidza Jackowskiego w Polsce, tylko Polska będzie dla nich przystankiem, będzie tylko drogą pomostową, żeby dalej iść na zachód, tak? No ja muszę powiedzieć, no przecież przedstawiałem takie historie na moim kanale, tak? Jak na przykład w Świnoujściu, na plaży, a więc po prostu jak Świnoujście graniczy tutaj z Niemcami, z Albekiem, z Albek, tak chyba to miejscowość się nazywa, zrobili płot w kształcie zygzaka na plaży.
No bezsens kompletny, tak? I to chyba płot, który teraz nawet niedawno powstał, rok czy 2 lata temu. Wcześniej nie było czegoś takiego, tak? No wiadomo, że jest tam granica polsko-niemiecka i tak dalej. No ale to też kuriozalnie trochę wygląda, tak? Nie wiem, czy ten płot jeszcze istnieje, ale był tam po prostu płot w kształcie zygzaka na plaży. Aha, czyli na przykład, nie wiem, będzie para turystów, którzy przyjadą sobie do Świnoujścia, przejdą się spacerkiem do Albek, tak? Po plaży, tam czy chociaż po prostu po stronie niemieckiej, coś im się stanie, to nawet po prostu, nie wiem, na plaży, czy wezmą kąpiel, tak? No to ciekawe, jak tam wiedzie na przykład jakiś sprzęt, jakiś quad, czy po prostu jeep, tak, który miałby udzielić pomocy. No dla mnie kuriozalna, żeby nawet płot robić taki, no to nawet nie jest taki płot, tylko no taki, no to jest jakby taki płot, no nie jest jakiś to wysoki, no barierki, o tak w ten sposób. No ale dziwne, bo wcześniej takie czegoś nie było. Kolejna sprawa, bodajże 2 czy 3 lata temu po prostu była głośna sytuacja, że Niemcy budowały płot na pewnej granicy, na pewnym odcinku granicy polsko-niemieckiej. Tam przez ten płot był, jeśli chodzi o lasy i tak dalej. I wtedy strona niemiecka mówiła w ten sposób, że oni budują płot, no bo to jest kwestia jakby, że w Polsce tam jest zwierzyna chora, która może po prostu przejść na stronę niemiecką i tam zarazić po prostu zwierzęta i tak dalej. I zwierzęta niemieckie mogą, znaczy niemieckie, tak, no te co są w lesie, to są w lesie, tak, no ciężko powiedzieć, ale jakby zwierzęta po stronie niemieckiej się zakażą, zarażą i zwierzyna będzie po prostu chora, tak. No kuriozalna dla mnie sprawa, no jak można robić płot w lesie, tak? No ja rozumiem, że jest tam granica, no mają prawo zrobić płot, tak, no ale podawanie takiej przyczyny, że zwierzę po prostu, tak, no to jest jakby organizm żywy, tak, wiadomo, że las po prostu zwierzyna przechodzi, to co po prostu ta zwierzyna mają być punkty, tak, celne, zwierzyna, wiewiórka nie może przejść na przykład granicy polsko-niemieckiej, bo może przynieść jakąś chorobę, no dla mnie kuriozalna sprawa, no ale okej, no taki był podany powód ze strony niemieckiej, oni tak to tłumaczyli, a jaki był prawdziwy powód, możemy się tego domyślać. No więc tak właśnie miałaby wyglądać sytuacja, jeśli chodzi o sytuację. Znaczy tak, no kwestia tutaj by po prostu pojawiała się grupa, na przykład duża grupa uchodźców z Bliskiego Wschodu w Polsce i na przykład oni chcieliby iść dalej na zachód, no przecież to też byłaby kwestia, która byłaby pewnie załatwiona na szczeblu europejskim, by podjęte zostały odpowiednie decyzje, tak? To znaczy, że co, na przykład Niemcy mogłyby się zamknąć na Polskę, jeśli chodzi o granice, a na przykład po prostu inne państwa nie, Czechy i tak dalej, tak? No jesteśmy w Unii Europejskiej, występuje zasada solidarności, tak? Dlaczego po prostu Polska miałaby, granica polsko-niemiecka miałaby zostać zamknięta, tak? No przecież jeżeli po prostu ci uchodźcy mogliby trafić do Polski, tak, i nie byłoby żadnych przeciwwskazań prawnych, nie wiem, tak, przez Unię Europejską, to tak samo mają prawo migrować po prostu, jeśli chodzi o kolejne państwa, tak? No bo to też musiałoby być, to znaczy, że tak, inne państwa w Unii Europejskiej mogą przyjmować uchodźców z Bliskiego Wschodu, ale na przykład Niemcy mówią nie i zamkną na przykład granicę, a jeszcze to byłoby kuriozalne, gdyby na przykład Niemcy zamknęli tylko granicę polsko-niemiecką, tak, tylko na granicy z Polską Niemcy by zamknęli, a na przykład inne granice by były normalny po prostu, byłby, normalnie po prostu byłyby te otwarte granice, tak, na przykład z innymi państwami, z którymi graniczą Niemcy, tak, chociażby z Czechami. No właśnie, kuriozalna tak naprawdę sprawa. Miejmy nadzieję, że taka wizja przepowiednia, ona się nie sprawdzi, ale tak to w swojej wizji przepowiedni to widział jasnowidz Jackowski, tak? Chyba że Niemcy podadzą po prostu jakiś inny powód, dlaczego po prostu zamykają tą granicę, a jaka będzie po prostu prawda, no to możemy się tutaj domyślać. No ale tak brzmiała po prostu ta właśnie wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. No teraz to, co się dzieje, wiemy, jeśli chodzi o Bliski Wschód, tak? Wojna Izrael kontra Palestyna, Izrael kontra Hamas, tak? Ten konflikt może się rozszerzyć na Izrael kontra Syria, Izrael kontra Iran, Izrael kontra Liban, tak? Może tam być jedna wielka krwawa jatka, po prostu bardzo dużo po prostu działań militarnych, co spowoduje, że tamta ludność po prostu będzie stamtąd uciekać w związku z tym, co się będzie działo. No i będą po prostu szukać tutaj bezpiecznych dróg, tak? I może takim jednym szlakiem będzie szlak po prostu, który będzie prowadził do Europy, tak? To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!